Jakby to spróbować do wspólnego mianownika, czy da się tu jakąś myśl przewodnią? Na pierwszy rzut oka jest to nie takie łatwe, bo z jednej strony badania nad Słowianami dawnymi, potem nad wyobrażeniami geograficznymi, przestrzennymi w średniowieczu, czy jeszcze w starożytności. Następnie te wczesne tutaj związki polityczne, sprawy etniczne, polityczne wczesnego średniowiecza z owymi Gotami, Wandalami, czy niewspomnianymi przez pana Iliryczykami, Iroszkotami. No i wreszcie ostatnia tutaj jak gdyby moja taka fascynacja, mianowicie kobieta jako pisarz w dawnych czasach. Co łączy, co ewentualnie może łączyć tak różne dziedziny? Otóż powiedziałbym to tak, że szukałem jak gdyby od początku spraw niedostatecznie wyświetlonych, takich luk, nisz takich. Gdy zacząłem pisać książkę o Gotach, nikt dotąd w Polsce tym się bliżej nie interesował. Przeciwnie, była to tematyka tak dość niechętnie traktowana, ponieważ wiadomo było, że w pewnym momencie swoich dziejów owi Goci, czyli plemię germańskie, no wędrowało przez ziemię później polskie, no i jakąś rolę w te, te, tych ziemiach odgrywało. No, stało to w sprzeczności z takim paradygmatem naukowym, że na ziemiach polskich tu od odwiecznych czasów, a przynajmniej od epoki brązu, tutaj żyli prasłowianie, Słowianie, nikt inny nie miał prawa tutaj być. No nie tylko w polskiej, ale również w rosyjskiej, prawda, nauce było takie przekonanie o autochtoniczności tutaj, że my tu zawsze, prawda, jesteśmy jej innym wara. Nie było tutaj atmosfery jak gdyby do badania na przykład dziejów tych ludów germańskich. Wiadomo było, że w swojej wędrówce z nad, pewnie ze Skandynawii, chociaż to jest kwestionowane, do wybrzeża Morza Czarnego, gdzie są już poświadczeni źródeł antycznych, no musieli przez jakieś terytoria przechodzić. Najbardziej oczywistą sprawą, i są na to pewne źródłowe, jest, że przez ziemię polskie późniejsze wędrowali. No ale taki wielki uczony jak profesor Tymieniecki, yy, no, był przeciwny, twierdził, że jedyną możliwą drogą była droga wzdłuż Łaby i Dunaju. Podobnie profesor Labuda, mój nauczyciel bezpośredni, koniecznie starał się ich wzdłuż Odry prowadzić, byle tylko te ziemie polskie nie było przez nich tknięte. No więc oczywiście teraz się zmieniło, już nie jesteśmy tacy uczuleni, prawda, na te sprawy. Możemy jakoś tak otwarcie, grać otwarcie karty. Nie ma wątpliwości, ci Goci, podobnie Wandalowie, przebywali na ziemiach polskich, jakoś tam rolę odgrywali.